No siemanko, uszanowanko, z tej strony Tom Juniorski and welcome back to Roblox Emergency Hamburg. Dzisiaj ja, Darek i Lara, która gdzieś tam poleciała. Gdzieś ty jest Lara? Hej, jak tutaj może...
Popatrzcie na górze. Popatrzcie na górze.
<laughs> Jak tu można wejść, patrz!
Polecam do góry.
Ja nie mogę, ty.
Na lampie jestem, chłopie!
Wbijaj tu, Darek!
Pato!
Wbijaj do nas.
A ja nie umiem do góry.
No to poczekaj, żeby ci się to zamknęło.
Chłopie, pato!
Patrz, biegnij szybko, wskocz na to. No!
<laughs>
Patrz, szybko!
<laughs>
O,
Jest.
Wszyscy są, widzisz?
widzisz? No, widzisz?
Udało się.
Lara znalazła fajną miejscówę, nie?
No wiem, tutaj będziemy się ukrywać.
Ale czemu się ukrywać będziemy, jak my musimy iść teraz tutaj?
To jest dobre.
Ja już widzę, że tutaj mamy affair breakout, nie?
Musimy gasić.
Broke out. Musimy ogarnąć teraz temat, nie? Chodźcie. Idziemy sobie zrespić. Jeździmy razem? Jeździmy razem, czy...
Razem, razem, pewnie, że tak.
Nie, ja sama, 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 sama.
Ale ja nie wiem, czy się da razem chyba.
Ładno!
Lara gdzieś tam spada. Dobra, bo generalnie straciłaś HP, nie? Jak spadniesz, nie? Vehicle Dealership i mamy tak. Feuerwehr, Feuerwehr. Jakaś nowa, nie? W ogóle.
<laughs>
Feuerwehr. Co?
Stuttgart for Lastcraft.
Za 400 bobuksów sobie mogę, ty, motory odblokować, czaisz to?
No ej, faktycznie motory.
Ja też motor sobie odblokuję.
Ja nie mogę, ty.
Ład nawet jest.
Game Pass required.
MAN.
No nie chcę jakiegoś Game Passa, ty, ale to możemy sobie coś... Game Pass required.
Ja motor sobie kupię.
Ile kosztuje ten Game Pass? 400 bobuksów. You need more Robux. Robux. Potrzebuję więcej bobuksów, ty.
Ale tu są darmowe też. Tu są darmowe.
No ja wiem, ale to już normalnie było darmowe już.
Wie.
Ale tu jest Game Pass required i XP, ja nie mogę, ty.
Okej, to chodź.
Tu jest taki Stuttgart, ty. Wielki, za 2000. Za 200 bobuksów? Chyba sobie kupię Motorex. Chyba Motorex jest lepszy. Motorcycle za 400 bobuksów. Dobra, ja lecę. Normalnie muszę kupić bobuksy, poczekajcie.
O!
Halo, biegnę.
Motorcycles.
No halo!
Yes!
Ja tu skaczę na środku ulicy.
Ty, co z tym motorem?
Zaraz cię przyjadę.
Mam motor, ty, patrz!
Iu, iu, iu.
<laughs>
O jest.
Ty, ja mam normalnie motor, patrz!
Jadę.
Wow, ty, patrz.
Jest motor ma! Jaki fajny!
Gdzie wy jesteście?
Wyskakujemy. A!
Łup, wywaliłem się.
<laughs> Lara wyskoczyła
Wywaliłem się.
Jezus.
Wywaliłem się.
Żeście wylecieli jak normalnie, nie?
Ej, ciekawe czy... On jest dwuosobowy?
A jak tutaj się załączało te... No jest, bo...
Weszłem! Dobre.
Jadę.
Ej, zrób łeło.
Czekaj, a gdzie to się robiło na łeo? Na ry?
<laughs> Ja nie wiem. <laughs> Ja chcę łeło.
Czekaj, R?
Okej, to ja będę na głowie jechać.
To się jakoś robiło, ale nie pamiętam. Czekaj, na E nie, T nie, Z, U?
Kurde, ja nie wiem.
Nie, tu jest unlock i jest przybliżenie.
Ej.
Gdzie to się robiło?
Moje, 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 <laughs> moje.
Ej, spadłem z motoru. Ej, nie idzie wsiąść teraz, nie idzie wsiąść.
Ej, jak to jest?
No bo zablokowałem, żebyście mi nie włazili, ty!
Aha, no to jak mamy gasić pożary razem?
No to dawaj do mnie, dawaj do mnie.
Dawaj do mnie, wbijaj. Ktoś może usiąść, patrz, dawaj.
O jest.
Let's go.
Dobra.
Ale ja nie wiem,
<laughs>
No halo!
jak to się załączało te syreny.
Znowu spadłem. Ja nie wiem, jak się syreny załącza.
O Jezus, ten też!
Dobra, tu jest junior. Dawaj jakiś...
Ej, mi się...
Dobra.
Ała!
Ale nie masz...
Jezu!
<laughs>
Hey, a fire broke out.
<laughs>
Click here to start the map navigation.
No ja, no.
Co tu się dzieje? Au!
Ale ja zgłaszam reklamację.
No byśmy musieli do czegoś...
Ja zgłaszam reklamację, bo te motory nie działają, ty.
Dlaczego nie działają? Ale jechałeś?
No nie wiem. No nie działa, ty, no co mam tutaj?
Tu!
Electric Vehicles? Nie, no nie chcę, czekaj, patrz. Ja zobaczę, czy na tym mi będzie działało, ale wydaje mi się, że na motorze nie działają w ogóle syreny, nie? Bo to się robiło chyba R albo T. Czekaj, driver?
No może, no.
Nie.
F!
Lara, jak się załączało syreny?
F!
Bo mi to nie działa w ogóle.
F! F! F!
A rzeczywiście jest, no.
F?
To ja idę po motor, no.
<laughs> Idź po motor.
Ja idę po motor, normalnie, ty.
Ja tu passenger, dolary.
Iu, iu, iu.
Łe, ło, łe, ło. I ten.
Turer.
Iu, iu, iu.
Ale my nie będziemy mieli razem wezwania, nie? Click fire.
No my mamy razem wezwanie, no jak nie mamy, ty? Normalnie mamy razem wezwanie.
Fire hobby, go power hobby.
Patrz.
Pomóc wam?
Działa?
Ja działa, patrz! Aha. Mam odgłos stary jak ciężarówka, nie?
Jest, <laughs> jest! No, nie szkodzi, dobra. Jedź za juniorem, Lara.
Dobre, nie?
Jedziemy za juniorem.
Jedziemy, chodźcie, bo my musimy wejść na mapę.
Go, go, go!
I tu jest generalnie, nie?
Jesteś u mnie, Darku?
Tak, jestem, jedź, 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 jedź.
Chodźcie, jedziemy. Musimy nawrócić, sorry, musimy nawrócić, nie?
Okej, okej.
A bo tu się dom pali, tak? Nie, czekaj.
No!
Well.
Chodźcie, bo się dom pali.
Co ty robisz? Ty dostajesz zaraz mandat.
Wjechałaś w budynek, Lara.
No wiem, bo on mi tu przeszkadza, chłopie.
Ej, ziomy!
Dobra, no.
No dawajcie, bo tu jest coś nie teges, nie? Tutaj się normalnie dom pali, a wy tam, nie wiem, zawracacie, co wy robicie w ogóle?
No Lara prowadzi, Lara prowadzi.
No to dawaj, dawaj, ty, dawaj!
Ale tu jest coś na mapie, nie? Zaznaczone właśnie.
Lara, ty miałaś zawrócić, ty nie wiesz, gdzie jechać w ogóle, nie?
Jadę. No jadę!
No to dawaj, tu wjedziesz obok Fire Station i w prawo musisz cisnąć. O, tu, Lara, tu w prawo, Lara, tu!
Hej!
Brawo.
No mówię za Fire Department w prawo, ty, no w ogóle... Dobra, już nie ma tego ognia, nie? Musimy czekać na nowy. Już ten ogień zniknął.
Ale u nas faktycznie tu jest junior na tym, no ale...
Sorry.
Dobra, jedź w prawo, Lara, jedź w prawo, no i ustaw tam się za juniorem.
Teraz.
Tu jest junior, dobra.
Chodź, chodźcie, jedziemy, patrolujemy okolice.
Nara!
Wyłącz te syreny, bo patrolujemy okolice.
Nie.
Wyłącz te światła, bo patrolujemy okolice, no co nie?
Ludzi straszysz. <laughs>
Pamiętaj, że na motorze jestem, Lara, ty mnie możesz normalnie zrzucić, nie? I pamiętaj, żeby włączać syreny. Kto to jest? Kto to? <laughs> Kto to jest?
To jest jakiś... Ja nie wiem, kto to jest.
Co to za pieseł, ty? Co to za pieseł?
Już tu w las. Pieseł, no. Reksio, ty, Reksio.
<laughs> I wszedł do was, ty.
O!
On do was wszedł, ale on w ogóle chyba nie jest...
On teraz szedł.
On w ogóle ze straży chyba nie jest.
Nie jest strażakiem, no. Chyba że jest, ale nie jest tym, nie? Nie przebrany, nie?
Wow!
Ale chyba jak wejdziesz, to automatycznie jesteś przebrany, nie? Jakoś.
Patrz, jak tutaj wszyscy jeżdżą tą strażą. Oni są nienormalni, nie?
Map.
Kowalu, zaraz dostaniesz mandat.
Fire station, tu, tu, tu.
Lara! Ty pod prąd jedziesz!
<laughs> Myślałam, że jedziemy tam.
No pod prąd jedziesz, no co?
Zablokowałem.
Jedziesz, Lara, chodź tutaj, tu jedziemy, chodź.
Dobra, jest tam prosto, jest tam prosto, jest tam prosto.
Ja ci będę świecił. Lara tutaj, tu, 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 Lara, Lara, Lara. No ona nie widzi, ona...
Nie, nie zawracaj.
Ja nie wiem, czy ty masz za mały monitor, czy ty po prostu musisz iść do okulisty. Nie tam!
Lara, w prawo, źle.
Lara, no nie do tyłu. No gdzie tam
Do tyłu, no.
Lubię, żeby tam
ciśniesz ty?
<laughs>
jechać. Jakoś.
Tutaj ci mrugam, ty nie widzisz?
Dobra.
No przecież świecę się na całe miasto, ty.
Tu w prawo, patrz, w prawo. Do przodu i w prawo, nie. Lara, do przodu.
Już robię.
Nie tutaj.
Lara.
I teraz w prawo. <laughs>
Tu, Lara, jestem, ty mnie widzisz?
O.
No widziałam, ale nie umiałam tam wjechać.
Dawaj. Ja nie umiałam, no.
Jest taka wielka.
Ja, uważaj, no. Dobra, patrolujemy okolice, czekamy na
Dobra, jedziemy.
Tu, uważaj!
coś, nie? Na jakieś...
No.
Ja ci zaraz przejadę. Iu, iu, przejadę cię.
Nie ma nic, nie?
No ale, no właśnie nic się nie pali tutaj, nie?
Ale czekaj, bo tutaj Power Hubi coś powiedział, że potrzebuje. Lara, nie wyprzedzaj mnie, no halo. Musimy zawrócić. Chodź, jedziemy, dawaj, musimy tędy jechać, chodź.
Jadę!
Załącz syrenę, bo jedzie pociąg, Lara. Dostaniesz mandat.
No.
Widzisz, zamyka się już szlaban.
Dobra. <laughs> Dobra, jedziemy.
Dawajcie teraz tutaj, Lara, pomału. Hamuj już pomału. Tu w prawo.
Ja zaznaczyłem, tu w prawo chyba, nie? No właśnie.
No, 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 tu w prawo. Bo tam Power Hubi coś od nas chce.
No. W prawo, Lara, jedź!
O Jezus!
Tutaj, Lara, tu, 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 tu.
Typie! No jadę.
Jedź, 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 prosto, no. I tu w lewo.
Iu, iu, iu.
Patrz, patrz, ile tu straży, patrz, patrz! Rzeczywiście ty, patrz!
Co tu się wydarzyło?
<laughs> Przewróciłem kogoś.
Jaki tu jest... Jak to gasić teraz?
Ja nie mogę, ty.
Wow, typie.
Patrz, co tu się stało, widziałeś? A ja mogę coś z tego...
Ej, ale nie mam do gaszenia nic.
No jak nie masz? Kliknij Firehose, musisz tutaj podpiąć się i normalnie jedziesz, stary, patrz.
Tu.
Widziałeś? I gasisz, ty wgasisz, normalnie gasisz.
Wow, ja też mam.
Ja się nie umiem podpiąć tu w ogóle, nie?
No bo już jest za dużo hydrantów pewnie.
Co to jest? Co to jest?
Aha.
Ty, ale my byśmy tutaj potrzebowali...
Tu jest drugi hydrant.
My byśmy tutaj potrzebowali chyba lepszy pojazd tutaj, stary, jest, wiesz co potrzebne?
O.
Tu jest normalnie... O jest, dobra, tu ugasiliśmy.
Drabina albo coś.
Drabina tu jest potrzebna, no.
Michany.
Dawajcie, trzeba to ugasić, stary, patrz ile tu jest, nie?
O!
Cały dom się pali. Nie widzę, nie umiem gasić, halo psie, odejdź stąd.
Czekaj, tam u góry gaszę. Gaszę!
Gasisz, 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 no dawaj, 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 jedziesz, jedziesz, jedziesz.
Nie wiem,
A co ci
O.
chyba trafiam, nie widzę tego.
No bo to musi tak się zmniejszać, nie?
Uwaga!
I później dostajesz taki odgłos, taki tup, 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 tup. A wiecie, co jest najgorsze? Że tu się pali dom, a gdzieś już chyba też coś wybuchł, jakiś pożar i my znowu gdzieś musimy jechać, cisnąć.
No ale to teraz nie damy rady dwa na raz, no jak?
No jak, no dwa zastępy straży na jednym, no to... Tu już się za chwilę ugasi, nie?
Ale bo patrz, jak tu się pali, nie?
Tu. Patrz. No już chyba, nie? Ugaszone, patrz, koniec. Nie, tu jeszcze się jara.
Nie, u góry jeszcze się pali.
O jest.
W rogu, no, dawać to.
Dawajcie tutaj wróg, no. Lara, ty gasisz, czy tak nie potrafisz gasić?
Dawaj, już się gasi, już się gasi.
Patrz, widziałeś?
A najgorsze to jest, że ktoś tam chyba był.
<laughs>
Chyba...
O, ugasiło się.
Już chyba, nie?
Tak mi się wydaje.
Tak już. Już!
Ale mam fajny motorek, ty stary.
I ten bus strażacki tam się zablokował.
Dobra. A ja chcę do ciebie na motorek. Czekaj, ja idę do ciebie na motorek. Gdzie ty jesteś, Junior?
Ja mam zamknięty motor, daj mi spokój, ty.
No otwórz mi motor!
A zrobiłeś disconnecta? No musisz disconnect zrobić. Wbijaj na motor.
Jaki disconnect?
Wbijaj. Whip, whip.
Dałem disconnect. No nie, wyrzuca mnie.
Czemu cię wyrzuca to?
Bez sensu. Lara, to ty jedziesz z przodu?
Wbijaj! Wbijaj, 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 szybko, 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 patrz.
Jest, jest, teraz mam.
No patrz tego psa, nie? Patrz go.
Reksio chciał wsiąść. Reksio!
Aleksio.
Do budy.
Ten się tam gasi.
<laughs> Do budy, Reksio. No patrz co za chłop.
Dobra, przetestujemy teraz ten motorek.
Reksio!
Ile on będzie cisnął?
Dobra, jadę motorkiem. Jadę z juniorem, dobra.
Normalnie i wszystko.
<laughs> Elegancko. <laughs> Jadę dwa hopy.
Reksio ze mną jedzie.
Tylko ja się zastanawiam w ogóle, nie, skąd my mamy ten cały sprzęt.
Wypadł.
Patrz, 200 na godzinę jadę!
No halo!
No jak skąd? No za to...
Duś!
O Jezu!
Salto!
Salto, no.
<laughs> Ty
Gdzie wy jesteście?
No bo zatrudniliśmy się junior jako straż, no to musieliśmy mieć sprzęt, nie?
Gdzie wy jesteście?
Do gaszenia.
Gdzie wy jesteście?
No my na razie testujemy prędkość motorka. O Jezu, pod górkę tą wjechać nie umiem, to jak 100 na godzinę jechał?
No. Nie umiem, no. Ja chyba za dużo zjadłem, nie?
Lipa trochę.
Tam w poprzednim odcinku.
Tak mi się wydaje, no.
<laughs>
Tu jest autostrada niby jakaś, ale najlepiej się jedzie przez ten most. Jak chcesz, to możemy znowu salto zrobić, jakbyś chciał.
Dawaj, spróbuj salto, tylko teraz do przodu.
Ej, stary, ja nie wiem, dlaczego w tej gierce też jest ciemno. Do każdej gry, w jaką gram, Polish Car Driving, czy
Wow!
Jest ciemno.
tutaj wiecznie jest ciemno, nie? Ja nie wiem, czy te...
Ale tutaj jeszcze coś widać w miarę, nie?
O Jezus, ty dostajesz mandat!
Pa.
Uuu.
Aha. Motor się zepsuł.
<laughs>
Motor się trochę zepsuł. Ale możemy cisnąć dalej.
Jedziemy, ale słabo teraz jedzie.
No słabiej trochę jedzie. No ciekawe, czy wjedziemy pod tą górkę.
Ja bym cię musiał chyba popchać, Junior, żebyś ty tu wjechał, nie?
Gdzie wy jesteście? Halo? Gdzie wy jesteście?
Tu jesteśmy.
O, jest Reksio.
O, jesteście!
Czekaj, ja teraz, Lara, wrócę, bo ja jadę tam na ten... Na tą autostradę znowu przetestować, ale chyba <laughs> 200 na godzinę się jedzie.
Ej, ja też jadę z wami. No chodź.
Dobra.
No to dawaj, no to chodź, jedziemy. Tylko pamiętaj, żeby mieć syreny załączone, bo jak przejdziesz, to stracisz kasę na czerwonym, a tam jest fotoradar też w tunelu, musisz uważać, nie?
No właśnie.
Iu, iu.
Pa.
Łeło, łeło.
Jadę. Iu, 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 iu.
Co się... I w ten fotoradar, stary, aha!
Jest na jeden kole.
Iu, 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 iu.
Ej.
Gdzie wy jesteście?
Tak było.
No jedziemy w tym tunelu.
W tunelu, wyjeżdżamy z tunelu.
Czekamy na kolejne zlecenie.
A na tunel, okej. Ten też na...
Czekamy na kolejne zlecenie. Mamy zlecenie, no, a truck lost its load on the road. Jedziemy, let's go.
Dobra, jedziemy!
Gdzie wy jesteście?
Pomóc ciężarówce. Jedziemy do ciężarówki.
Gdzie wy jesteście?
Na autostradzie.
Ja zobaczę, jak to na mapie wygląda, gdzie my to musimy jechać.
Dobra, to ja idę na tunel.
Tu.
No tutaj, tu zaraz coś przy tunelu jest prawie, nie?
Tu kawałek ona się... Przed nami, no.
A gościu teraz tutaj okradł, patrz, widziałeś? Jaka zniszczona stacja benzynowa. Gościu okradł stację benzynową.
No.
Jesteśmy.
Dobra, jest tutaj ciężarówka zepsuta. Musimy jej pomóc.
Patrz! Jak ciężarówka zepsuta, ona straciła ładunek.
Ej! Nie, no właśnie. Aha.
No, dobra, bo tutaj trzeba zablokować, nie? Trzeba wystawić jakieś te...
Iu, iu, iu.
Ale my tu nic nie mamy.
Gdzie tu są?
Nie, no nie mamy niczego, no.
Kurde, to jak my tu mamy to zrobić?
Czekaj. To chyba
Gdzie wy
Czy to się da
trzeba...
jesteście?
posprzątać teraz te palety?
No halo.
To trzeba chyba tą pilarką trzeba to rozwalać, no.
Tak?
No, no, no.
Gdzie wy jesteście?
Aha, dobre, no.
Gdzie wy jesteście?
Nawet policja przyjechała, patrz, co się dzieje.
Trzeba posprzątać wszystkie i straż pożarna jeszcze.
Lara przyjechała, nie? Nie, Power Hubi przyjechał.
Przyjechali do wezwania.
Gdzie wy jesteście?
Dobra, kolejne.
Halo?
A to też trzeba tą pilarką rozwalić.
I jeszcze skrzynka. Dobra, a czy jeszcze skrzynki? Ta. Dobra, okej, posprzątane.
Jest, no i posprzątane, no i git, no posprzątane, no i wszystko.
I znowu autostrada przejezdna, słuchajcie. Udało się posprzątać.
No.
Siema!
No siema, Lara nas w końcu znalazła, ty.
Siema, nareszcie.
Chodź tutaj, czekamy na zadanie, chodź. No bo musisz... Oho!
O, jest coś znowu.
Znowu ktoś coś stracił. Jedziemy, let's go, Lara.
Ale czekaj, bo ja nie mogę jechać tym.
<laughs> Czemu nie możesz jechać?
Bo ja nie... Bo to jest od Lary samochód, a nie mój.
Lara, dawaj, wyskakuj do swojego samochodu, jedziesz swoim samochodem.
No nie, naprawdę.
No niestety, no. Ja biorę Darka Dareczka.
Bo ja nie mogę.
Gdzie jest Darek Dareczek?
Samochodem.
Tu jest Darek Dareczek.
Bo ja tam mam tylko jako pasażer, nie? Ja mam tylko jako pasażer.
Wbijaj. No bo Reksiu usiadł, wbijaj.
Już, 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 czekaj.
Chodź, Darek. <laughs>
No co za gość.
Pomóżcie mi! Nie umiem tu!
Wbijaj.
Pomóżcie! Ja nie umiem tutaj wyjechać!
Dobra. No patrz, rzucił mnie. Jadę. <laughs>
Jedziemy, stary, nie? Normalnie.
Ej, ja nie umiem wyjechać stąd!
Zbugowałaś się?
No wiem!
Dobra, jedziemy to szybko usprzątnąć ten... Znowu palety prawdopodobnie się rozwaliły na autostradzie.
No palety, no nie ma żadnego fire, nic się dzisiaj nie dzieje, nie?
Nie na autostradzie.
Nic się nie dzieje.
Nic się nie dzieje, no.
Na, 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 na.
Na, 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 na.
Wszyscy się nudzą.
Aha.
Na, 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 na.
Na, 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 na.
Aha, tutaj strzelanina, patrz, a tutaj strzelanina. <laughs> Widziałeś to?
O Jezu, no. <laughs> Ja cię kręcę.
O.
Tam zaś...
GTA pełną gębą normalnie.
No to tam zaś bank, nie? Okradli. No nie, no wszyscy tu już są, patrz!
A tu?
A gdzie? Aha.
Ale tu nic nie ma już, no.
No nie mogę, no naprawdę, przecież tu jest pełno zastępów straży, stary, to jest niemożliwe, ej.
Masakra, wszystko już usprzątnięte.
Wszyscy grają jako strasznie, no co mnie popychają wszyscy, ty? Ja nie mogę, ty. Dobrze, moi drodzy, jeżeli chcecie więcej Emergency Hamburg, Roblox, łapka w górę, subskrypcja i widzimy się na następnym odcinku. Na razie, dzięki, cześć! Yo!